POMORSKA TELEWIZJA NARODOWA Gdańsk, Sławomir Ziembiński, wasz fotoreporter, Czerwony Korsarz, <laughs> znany tutaj w Gdańsku pod tym pseudonimem. No chcę wam pokazać, co się dzieje dzisiaj w Gdańsku. Poniedziałek mamy, 30 listopada, prawda? Ostatni dzień miesiąca. A święta za pasem, bo już zaraz grudzień i będzie się działo, prawda? A teraz co się dzieje? No mamy tu już, proszę Państwa, dekoracje szykują nam, no, śnieżynki, prawda? Są w Gdańsku, już jest ładna brama i takie rzeczy się dzieją. O, proszę bardzo. Tutaj mamy jeszcze jedną kulę, ta się jeszcze nie świeci, ale tu już jest gwiazda. Gwiazda i tu będzie wejście, jak widać, taka brama. Brama do budującego się właśnie, tutaj buduje się właśnie miasteczko. Będzie to miasteczko. Będzie miasteczko. Dzień dobry panom, co panowie tu budują? POMORSKA TELEWIZJA NARODOWA.
Całuśna.
Co?
Całuśna. Altana całuśna, będzie się co?
Całuszna, a tu się można będzie całować. I dobrze. No trzeba się całować, bo człowiek lepiej się czuje.
Piątek się wprowadzają wystarczy.
No jak tu słyszeliśmy, w piątek mają być wystawcy, tak? A w sobotę co ma być?
Otwarty, znaczy pełen jarmark.
Uroczyste otwarcie. Jarmark jak się nazywa?
Bożonarodzeniowy.
Bożonarodzeniowy. Czyli będzie Święty Mikołaj, rozumiem.
Musi być.
No, nie chcą... No tak, bo piątego to już, szóstego to już Mikołaje tam pod choinką będą tam na Długiej. Tak jest, tak musi być, taka tradycja. Także tu się szykuje, panowie już montują. I to tak jest. Tu też następny. Następna altanka będzie. Dzień dobry, co panowie tu budują? Domki. POMORSKA TELEWIZJA NARODOWA, co panowie budują? Co to będzie? Nie chcą powiedzieć, co budują, no. A pan wie, co tu będzie?
Jarmark.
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 I co? Pan wkręca żarówki. Żeby było jasno.
Pewnie.
Musi być dużo świateł na jarmarku.
No pewnie, że tak.
Oczywiście, patrz.
Oczywiście.
Jasne. O, już się świecą. O, proszę, zapalili żarówki właśnie. Pan wkręca, oni zapalają. Proszę, <laughs> i się świeci. Grunt, żeby się świeciło. A tutaj kraina baśni bez baśni. O. Czyli tu same krasnoludki chyba są. Tu kraina baśni bez baśni to...
Baśnie bez baśni.
Baśni bez baśni. Pan nie jest fotogeniczny, proszę pana. No. Proszę pana, trochę grzeczniej, dobrze? POMORSKA TELEWIZJA NARODOWA, to wszystko będzie w YouTubie. Co pan mówisz? No. To trochę grzeczności, to wystarczy, nie? Chamstwo jest w Gdańsku nieuznawane.
No tak niestety niektórzy nie potrafią się zachować. Świętego Mikołaja zimowa altana. Tak wygląda taki domek w środku. Będzie stoisko do sprzedaży. No i tak to za chwilę się zacznie jarmark. Dalej żarówki wkręcają, widzę, żeby było jasno. I tak to się będzie działo. Czyli w sobotę już będą stoiska czynne. Otwarcie będzie jarmarku. No, bożonarodzeniowy jarmark. Albo mikołajkowy, jak to woli. Zapraszamy do Gdańska w sobotę na otwarcie jarmarku bożonarodzeniowego. Pozdrawiam, Sławomir Ziembiński, wasz fotoreporter z Gdańska. Ahoj!